Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Słuchajcie, jestem dzisiaj dla Was oczywiście z kolejną motocyklową nowością. Za mną stoi już kolejny motocykl, który właśnie zaraz trafi do oferty. Jest to Honda CB125R, czyli tak naprawdę bardzo dobry odpowiednik, a właściwie konkurent do Yamaha MT-125. Nawet nie wiem, czy bym tutaj nie powiedział, że ten motocykl jest o piętro wyżej niż Yamaha MT-125. Więc jeżeli marzy Ci się jakiś naked pojemności właśnie 125, czyli bez konieczności posiadania prawka na motocykl, no to myślę, że ten filmik jest dla Ciebie. Usiądź sobie wygodnie, zobacz, co przygotowaliśmy. No i myślę, że już niedługo ten motocykl także pojawi się u któregoś z Was pod garażem. Honda CB125R z rocznika 2021, czyli bardzo świeży motocykl. No i tak jak Wam wspomniałem na początek, no zdecydowanie jest to topowa półka w ogóle motocykli klasy 125. Jeżeli marzy Wam się naked, czyli taki motocykl idealny, idealnie skrojony na miasto, no to rzeczywiście Honda CB125 może być tutaj świetnym wyborem. No i zdecydowanie wiadomo, no trzeba ją zrównać z już troszeczkę dłużej siedzącym na rynku motocyklem w takim klimacie, czyli Yamaha MT-125. Dlaczego uważam, że jest troszeczkę bardziej zaawansowana i dlaczego jest pięterko wyżej? No otóż dlatego, że no, ją trzeba porównywać z motocyklem, który jest podobny cenowo właśnie w takim segmencie, no, czyli Yamaha MT-125, która była robiona do 2019 roku. No i w tym motocyklu to, co się różni względem Yamahy, no to jest chociażby to, że zdecydowanie jest tutaj troszeczkę więcej technologii. No i mamy tutaj pełne oświetlenie LED, czyli tutaj mamy i kierunkowskazy już fabrycznie LEDowe, tylną lampę, przednią lampę także, tylko i wyłącznie LEDową, nie macie już tutaj żadnych żarówek i tak dalej. Troszeczkę bardziej zaawansowany według mnie wyświetlacz. No i myślę, że także jest tutaj zdecydowanym plusem dla Hondy sam silnik. Jakby zawsze w Hondach, bo ten sam silnik jest praktycznie bez zmian tutaj wsadzony żywcem z Hondy CBR 125. Delikatne tylko modyfikacje nastąpiły, ale to jest wciąż ten sam piec, troszeczkę po prostu lepiej, tak jak mówię, zmodyfikowany. No i tutaj macie spalanie w okolicach 2 do 2,5 litra max. Przy Yamaha MT myślę, że to będzie coś tam o pół litra więcej. No to to już sprawia, że chociażby no, ta Honda CB będzie tutaj na topie. No i no nie ma co tu kryć, bardzo fajnie też design tego motocykla, taki troszeczkę nowocześniejszy, bardzo podobnie wyglądający do Hondy CB300R bądź do CB650R, bo to są praktycznie te same motocykle bliźniacze, więc różni się tylko wielkością tego silnika, ale wierzcie mi lub bądź nie, ale naprawdę jak na to usiądzie dorosły chłop, nawet no to wygląda się na tym jak na motocyklu, a nie jak na jakimś tam zabawce, więc naprawdę fajny motocykl, fajnie też zrobiony, gdzieś tam gdzie się nie spojrzy, to nie ma tutaj jakiejś takiej tandety. Myślę, że bardzo, bardzo jest to fajna, fajna opcja i tak jak wspomniałem, mimo że to jest 125 na fabrycznym tłumiku, bardzo fajna praca silnika, miło się tego słucha, Jest ten dźwięk taki bardzo basowy, bardzo miły dla ucha, więc to na pewno na plus. No ale dobra, myślę, że o samym modelu starczy, no bo pewnie jest Wam dobrze znany, jeżeli właśnie takiego motocykla szukacie. No ale egzemplarz, który przed mną stoi, no to naprawdę jest warty uwagi. Dlaczego? Zacznę chyba od tego, że MotoRW to jest oczywiście firma, która zajmuje się sprzedażą motocykli. Jeżeli gdzieś tam jeszcze nas nie znacie, no to Wam taką krótką notkę dam. Prowadzimy też swój serwis, no i tak naprawdę to nas troszeczkę wyróżnia, bo każdy motocykl, zanim trafi na ten nasz dywanik, to trafia do nas, do chłopaków na serwis. Jeżeli my widzimy, że coś trzeba przy danym motocyklu zrobić, poprawić, wymienić, tak żeby bezawaryjnie kolejny sezon przejeździć, no to robimy to my już z góry. Czyli tak naprawdę dostajecie fajnie przygotowany motocykl do sezonu. Zrobiliśmy taki podstawowy serwis olejowo-filtrowy, macie nowy olej w silniku, zalany teraz jest Motulem 1040, nowa świeca, sprawdziliśmy filtr powietrza, wymieniliśmy płyn hamulcowy z przodu i z tyłu, sprawdziliśmy naciąg łańcucha, a także go nasmarowaliśmy, więc jakby ta podstawowa rzeczy także zostały zrobione. Wymieniliśmy także nową, w sensie gumę z tyłu. Macie tutaj nówkę, sztukę, oponkę na tył. Tak naprawdę zrobiliśmy nią jakieś 3 km tylko w fazach testu, więc nówka, sztuka, opona Pirelli, więc macie tak naprawdę już tą żywotność wydłużoną. Sprawdziliśmy wszystkie pozostałe podzespoły. Przednia opona jest w porządku, tarcza przód, tył ok, napęd ok, klocki w porządku, więc tak naprawdę amortyzatory suche nie ciekną. Z silnika żadnych niepokojących dźwięków, łożysko główki ramy także jest ok, więc żadnego wkładu na teraz. Oczywiście na ten nasz serwisik dostaniecie od nas taką książkę serwisową, gdzie jest wpisane, jaki teraz olej jest w silniku, przy jakim przebiegu było to robione. No i oczywiście do motocykla mamy także taki podstawowy pakiet dokumentów, czyli właśnie nasza książka, ale też oryginalna książka serwisowa z Hondy, instrukcja obsługi, dwa kluczyki i komplet kwitów przygotowanych do rejestracji. Czyli my za Was przygotowujemy taką gotową teczkę dokumentów. Wy tak naprawdę idziecie prosto do Wydziału Komunikacji, rejestrujecie, ubezpieczacie i koniec. Żadnej akcyzy, recyklingu, skarbówki nie ma. My robimy badanie techniczne to w Polsce, więc tak naprawdę kompletny pakiet dokumentów. Więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz, motocykl jest całkowicie bezwypadkowy, czyli cały w oryginale, wszystkie te owiewki na nim są fabryczne nowości. Tutaj nikogo nie było, nikt tu nie grzebał, nie ma żadnej rzeźby, trytytek, klejenia, więc naprawdę jak gdzieś tam jesteście już zmęczeni poszukiwaniem używanego motocykla, no to to może być oferta dla Was, bo to jest po prostu ładnie zadbany pewniak. To, że on jest bezwypadkowy, napiszemy na fakturze, to jest bez dwóch zdań. Dodatkowo motocykl ma moim zdaniem całkiem mały przebieg. Jak na 125, ciężko tutaj jakby stwierdzić, ale motocykl ma przejechane 13,5 tysiąca kilometrów przebiegu. Może jak na dwuletni motocykl, no to może nie jest to jakoś turbo mało, ale jak dla tego motocykla, który potencjał ma sam silnik na minimum 70 tysięcy na jednym bloku, no to to są zdecydowanie przedbiegi możliwości tego motocykla, więc jak najbardziej jeszcze długa, długa, długa droga przed nim. Jedyne, co się w tym motocyklu robi cyklicznie, to tylko regulacja, wróć, serwis olejowy oczywiście i regulacja zaworów. I robiąc tylko te dwa zabiegi, naprawdę ten motocykl będzie służył bardzo długo.
No ale dobra, motocykl po serwisie, jedna rzecz, motocykl bezwypadkowy, niski przebieg, który także napiszemy na fakturze, to na pewno cieszy, ale ten motocykl jest po prostu ładny. No i wiem, że same motocykle wszystkie w internecie są ładne, ale jak jest coś ładnego, to po prostu trzeba to chwalić, więc ten motocykl jest o tyle fajny, że gdzie to się nie spojrzy, no to on po prostu jest po prostu ładny. Ciężko tu znaleźć coś, do czego by się można było jakoś tak przyczepić, nie ma jakichś większych zarysowań, jakichś tam wgniotek, nie wiadomo czego, więc po prostu dobrze to wszystko wygląda. No i nie ma wstydu, nie? Z fajnych rzeczy, no to mamy tutaj na pokładzie też krótki uchwyt rejestracji z podświetleniem LEDowym. Fabrycznie tutaj jest taki długi plastikowy uchwyt. Tutaj macie taki sportowy, można powiedzieć, z regulacją kąta, czyli możecie sobie pod różnym kątem tą rejestrację przyczepić. No to myślę, że to też troszeczkę gdzieś tam ten motocykl usportawia, co też myślę, że jest na plus. No ale oczywiście przede wszystkim zapraszam Was do nas do Żartowa, żebyście sobie mogli taki motocykl zobaczyć na żywo, usiąść, przymierzyć się, przejechać się tym motocyklem, pogadać sobie z nami, potwierdzić także wszystko to, co mówię właśnie na tym filmiku, więc zapraszam Was serdecznie. No ale też gdybyście nie chcieli do nas przyjeżdżać, nie wiem, macie za daleko, nie macie czasu, cokolwiek, to dzwońcie do nas i teraz bardzo popularną formą sprzedaży u nas jest po prostu transport pod dom klienta, czyli tak naprawdę możecie sobie obejrzeć ten motocykl u siebie pod domem, nie musicie do nas przyjeżdżać, wystarczy, do nas zadzwonicie, powiecie skąd jesteście, my Wam transport takiego motocykla wycenimy przez telefon. No i tak na dobrą sprawę z góry płacicie tylko za sam koszt dowozu, a całą resztę za motocykl dopiero na miejscu się pod domem, więc myślę, że to jest taka opcja uczciwa w obie strony. Gorąco też do niej zachęcam. Jakbyście chcieli raty, też nie ma problemu, dzwońcie, przekażemy Was dalej, w sensie jakby też pomożemy Wam to ogarnąć, więc możliwości jest dużo. No i co? No i chyba zostało mi przekręcić kluczyk, kliknąć zapłon. Posłuchajcie sami, jak to pracuje. Klikam guzik zapłonowy. Fajna praca 125, tak jak wspomniałem. Nie męcząca dla ucha. No i to, co wspomniałem wcześniej. Pełne oświetlenie LED. Zobaczcie, jak fajna się tutaj kreska odznacza ze świateł do jazdy dziennej. Włączam długie, krótkie, długie, krótkie, długie. Bardzo fajne jest to oświetlenie, można też pomrygać sobie. Kierunkowskazy, <laughs> tutaj często o to pytacie, ale to jest, tak wychodzą te motocykle na rynek europejski i każda jedna Honda CB, czy to jest 125, czy to jest 300, czy 650, czy 1000, to wszystkie mają takie na stałe podświetlane kierunkowskazy. No i dopiero po włączeniu, oj, teraz coś z klaksą, po włączeniu kierunkowskazu one zaczynają nam mrygać, więc taka też ciekawostka, oczywiście oświetlenie w pełni sprawne, i kierunkowskazy, i pozycja tyłu, i podświetlenie rejestracji. Tak samo kierunkowskaz lewy. I tutaj powiem Wam szczerze, mimo że one są LEDowe, to naprawdę dobrze świecą. Myślę, że nie jedne żarówkowe nie mogą się pochwalić takim jasnym światłem. No i co, światło stop sobie jeszcze sprawdzimy przedniego hamulca, światło stop nożnego. No i ten dźwięk.
Tutaj obrotomierz. No i oczywiście system ABS na oba koła, jak najbardziej sprawny. No i co? Zapraszam Was serdecznie. Mam nadzieję, że już niedługo do zobaczenia. Pamiętajcie, że możemy Wam ten motocykl właśnie przywieźć pod dom. Przyjeżdżamy bardzo fajnym samochodem, więc możecie także zrobić, nie wiem, niespodziankę swoim bliskim. Z tym także nie ma najmniejszego problemu. No i mam nadzieję, że już niedługo do zobaczenia. Fajny motocykl, myślę, że powinien trafić w fajne ręce. Do usłyszenia, do zobaczenia. Lewa w górę. Siemanko. Hej!